Dzień dobry Państwu. W imieniu zespołu Predykcyjni Kraków chciałbym przedstawić nasze wyniki. Jesteśmy grupą osób zawodowo zajmujących się diagnostyką techniczną, modelowaniem systemów hydraulicznych oraz transportowych. Jeśli chodzi o wyniki, przeprowadziliśmy analizę dla wskazanych maszyn samojezdnych. Kolorami tutaj zaznaczyliśmy, które parametry od razu według naszej metody są parametrami diagnostycznymi możliwymi do wykorzystania w zakresie predykcji. Znakiem zapytania zaznaczyliśmy dużo parametrów towarzyszących, które mogły informować o rozwoju towarzyszącej usterki w czasie objętym analizą. Końcowo zagregowaliśmy te dane i przedstawiliśmy w formie, jaka usterka może być opisana jakimi danymi na podstawie tych próbek, które zostały do nas dostarczone. Jeśli chodzi o opis naszego rozwiązania, bazuje ono na takim założeniu, że rozwój usterki następuje wraz z czasem, a więc po zabudowie, zakupie mamy ten czas poprawnej, prawidłowej pracy, a przed awarią, obsługą naprawczą mamy tak zwany stan przedawaryjny. Badamy różnicę tych dwóch skrajnych obszarów testowych. Nie jest to zadaniem prostym, ponieważ jeżeli przeanalizujemy dane dotyczące tych maszyn, zauważymy, że one mają bardzo ogromną zmienność, cykliczność dobową i zmienność na poszczególnych zmianach. Tutaj jest wykres, jak potrafi zmieniać się temperatura robocza maszyny. Uśrednienie tego i nie uwzględnienie, o której zmiany dotyczył pomiar, stanowi zbyt dalekie uproszczenie i niestety tutaj nasza metoda bazuje przede wszystkim na tym, aby uwzględnić te kwestie, tym samym podnieść znacząco jakość rejestrowanych danych. Dzielimy ten przebieg eksploatacji na zmiany produkcyjne, analizujemy według zmian produkcyjnych, natomiast dla tych zmian produkcyjnych również badamy, aby na tych zmianach produkcyjnych zarejestrowała się wymagana liczba próbek, badając rozkłady, a więc wtedy dostarczamy bardzo selektywnych pasm, w których to wykonujemy po prostu analizę wskaźników na bazie danych pomiarowych. Jeśli chodzi o nasze podejście do analizy, tu wskazaliśmy momenty, kiedy ta maszyna pracuje stabilnie w przodku. Mamy również momenty tak zwane przejściowe związane z dojazdem do przodka, z tym, jak wykorzystywana jest maszyna w czasie przerw między zmianami roboczymi, prawdopodobnie obsługi tych maszyn i tak dalej. Tych danych nie używamy. Dlaczego? Gdyż one po prostu mogą stanowić dodatkowe źródło zakłócające nam prawidłową ocenę stanu eksploatacyjnego. Tą ocenę stanu eksploatacyjnego prowadzimy tylko w pewnych określonych pasmach, gdzie mamy pewność, że ta stabilność pozwala nam na porównywanie tych danych ze sobą. Jako przykład możemy zobaczyć w przypadku usterki przekładni, jak ta metoda pozwala na szerokie pokazanie różnic w temperaturze. Widzimy tutaj, że ta różnica w temperaturze jest znacząco wyraźna, jeśli chodzi o stan obiektów w stanie nowym oraz stanie przedawaryjnym. Końcowo całość rozwiązania umożliwiło nam zaproponowanie takiej prostej metodyki, która bazując przede wszystkim na danych z CMMS i wybiórczo wybierając obszary testowe z danych rejestrowanych przez sensory, pozwala na tworzenie zbiorów uczących, a następnie predykcji stanu oraz stanu przedawaryjnego pracy maszyny oraz analizę warunków jej pogorszonej pracy, które mogą się skończyć awarią.